Szanowni Państwo, gala siedemdziesięciopięciolecia Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu i z dumą powiem po raz kolejny najlepszej polskiej uczelni w światowych rankingach przyniosła, myślę, nam wszystkim bardzo dużo pozytywnych emocji. To była uroczystość na europejskim poziomie i myślę, że nikt nie ma wątpliwości. Ona pokazała, jak chcemy pozycjonować i jak chcemy mówić o naszej uczelni, o naszym szpitalu. Jestem głęboko przekonany, tak jak i Państwo, że zasługujemy na piękną oprawę, na przygotowane specjalnie na naszą galę, proszę Państwa, wystąpienie noblistki pani Olgi Tokarczuk. Zasługujemy na to, żeby się spełniały na co dzień nasze marzenia, a moje spełniło się, bo pani Olga Tokarczuk wystąpiła na tej uroczystości. Jedno z naszych wspólnych marzeń, planów pokazaliśmy Państwu na gali. Po raz pierwszy zaprezentowaliśmy wizualizację Centrum Odkryć Medycznych. Ten, kto tego nie oglądał, niech żałuje, ale może zawsze obejrzeć w internecie, bo jest transmisja dostępna. To wynik działań pani dyrektorki, pani Violetty Samborskiej, która, eh, muszę powiedzieć, eh, przygotowała wspaniały projekt. Ten projekt się dokona, a efekt jest, przeszedł moje oczekiwania i Państwa myślę też. Nowoczesne, interaktywne centrum, które inspiruje, zachęca do tego, żeby uczyć się o medycynie, zobaczyć to, co będzie w przyszłości. Jeszcze przed wakacjami, podczas tego wystąpienia chciałem Państwu krótko podsumować to, co zrobiliśmy. Zacznę od ostatnich dwóch senatów. Po pierwsze senatu poświęconego strategii naukowej, a po drugie klinicznej. Może ten drugi senat wymaga skomentowania. Ten senat przyniósł przedstawienie Państwu planu na uniwersytecką onkologię, a dla mnie był absolutnie kluczowy, dlatego że do naszego zespołu dołączyła pani doktor Izabela Dębicka, wspaniały lekarz, onkolog, za co jeszcze raz dziękuję. Przedstawiła koncepcję, jest pełnomocnikiem rektora i dyrektora do spraw onkologii. Plan wdrażamy. E, jako zmiany, która wpłynie na opiekę nad naszymi pacjentami, a nie jako zmiany dla zmiany. To jest absolutnie fundamentalne. Proszę Państwa, dla nas wszystkich, dla mnie w szczególności, cel jest jasny. Uniwersytecki Szpital Kliniczny ma być miejscem, w którym pacjent z chorobą nowotworową, tak jak każdy, ale w szczególności z chorobą nowotworową, będzie od początku zaopiekowany i do tego będziemy dążyć. I od tego nie ma e, odwrotu. Tuż przy wejściu do szpitala, i to zrealizujemy, proszę Państwa, tu, tuż przy wejściu do szpitala przeniesiony zostanie punkt D I L O, tak żeby każdy pacjent, rodzina pacjenta wiedzieli, co się będzie dalej działo. Kolejnym elementem to będzie wyodrębnienie oddziału chirurgii onkologicznej. Gramy na nasze przewagi, na naszą ekspertyzę, który będzie się zajmował wyłącznie onkologią. Nie będzie zajmował się przypadkami nagłymi, bo Szpitala nie stać na to, żebyśmy stali się wyłącznie ośrodkiem emergencji czy przyjmowania. Oczywiście będziemy przyjmować nagłe przypadki, ale to nie może zdominować, to nie może zatrzymać postępu w onkologii w uniwersyteckim szpitalu, bo zmarnujemy nasz potencjał. Kolejna fundamentalnie ważna sprawa. Leczenie uzupełniamy, rozpoczynamy, kontynuujemy w oparciu o diagnostykę molekularną, diagnostykę genetyczną na najwyższym poziomie, a to z kolei staje się możliwe dzięki powrotowi do nas, bo przecież pani profesor Łaczmańska pracowała z nami przez wiele lat, na chwilę odeszła i teraz wraca, jest konsultantką wojewódzką do spraw laboratoryjnej genetyki medycznej, cieszę się i to jest też kolejna wspaniała dla nas wiadomość dla projektu Uniwersytecka Onkologia. Dzięki doświadczeniu pani profesor tworzymy ośrodek, w którym, e, w którym będziemy chcieli się chwalić i pochwalimy się już niedługo z kompleksową diagnostyką. Trudno uwierzyć, że to dzieje się dopiero teraz, ale powiedzmy, lepiej późno niż wcale ktoś powie tak, to jest teraz moment. Kolejny etap to budowanie onkologii w obszarze nowotworów głowy i szyi. Nad tym pracuje dyrekcja szpitala, pan profesor Dariusz Janczak, prorektor do spraw klinicznych, wraz z, z kierownikami odpowiednich klinik. Za kilkanaście dni przedstawimy Państwu spójną koncepcję. Ważna sprawa, dyrektor szpitala, dyrekcja podjęła decyzję o realizacji ze środków własnych inwestycji hematoonkologia dorosłych. Gdybyśmy te środki, które wygraliśmy w, kon- w, w konkursie ministerialnym, dostali, gdyby konkurs nie został odwołany, dziś rozpoczęlibyśmy już nie tyle projekt budowy, by rozpoczynalibyśmy budowę. Myślę, że straciliśmy co najmniej dwa trzy lata. Trudno i dlatego nie pozwalamy sobie na, i to jest dobra informacja dla naszych pacjentów, informacja, którą dzieliłem się i pan profesor Wróbel to oczywiście zaakceptował, nie czekamy, ogłaszamy rozpoczęcie działań, co będzie i kiedy to, ja myślę, że do dwa tysiące osiemnastego roku skończymy. Uniwersytet, program uniwersyteckiej onkologii został opracowany, przygotowany, wdrażamy. Przejdźmy teraz do komentarza na temat uniwersytetu, na temat finansowania w ramach K P O. Tu nieco bardziej i nieco trudniejsze wątki się pojawiły, sprawy się trochę komplikują. Narzucone przez ministerstwo terminy są dla naszych wykonawców często niestety nierealne i myślę, że może się tak zdarzyć, że nie wszystko zostanie zrealizowane w takim scenariuszu, jakbyśmy chcieli. Najbezpieczniej wygląda sytuacja i z tego się bardzo cieszę w filii Uniwersytetu, filii Wydziału Lekarskiego w Wałbrzychu. Tam powinniśmy zmieścić się w czasie i w całości inwestycje sfinansować właśnie ze środków K P O. Nieco gorzej wygląda sytuacja z akademikami i budynkiem modułowym, który tu na farmacji się Wy, wybudujemy, ale to oczywiście, tak jak mówię, wybudujemy, czyli działań naszych nie zatrzymujemy. Te dwie inwestycje, akademiki i budynek modułowy dla studentów, będziemy realizować ze środków własnych, choć to może w przyszłości nieco negatywnie odbić się na naszym wyniku finansowym. Rozmawiałem z panią kwestor, rozmawiałem z panią dyrektor generalną. E, działamy. Część e, tych pieniędzy, które są wymagane, uzupełnimy funduszami Uniwersytetu Medycznego i dlatego nie mam wątpliwości, że zespół pani dyrektor Ewy Fidler-Łeńskiej dokona kolejnego cudu i wykona, wykorzysta wszystkie możliwości. Także pani dyrektor bardzo za to dziękuję. Pomimo problemów, trudności działamy i to skończymy w ciągu krótkiego czasu. Proszę Państwa, niesłychanie istotny projekt. Projekt, którego koordynacji, stworzenia podjęła się pani profesor Julita Kulbacka i pan doktor Wojciech Szlasa. Projekt Młoda Nauka. Razem z panią dyrektor Dorotą Sikorą powstała, przygotowali szczegóły. To wszystko znajduje się na stronie internetowej. Tam młodzi naukowcy mogą pozyskać wszystkie informacje i jestem głęboko przekonany, że ten program się uda. Rozmawialiśmy o tym ostatnio kilka razy. Pani profesor jest osobą, która, jeżeli Państwo macie wątpliwości, o wszystkim Państwa będzie informować. Ja jestem głęboko przekonany, że my mamy dobrą ofertę dla młodych ludzi, dla młodych naukowców. Ostatnia kontrola szkoły doktorskiej, kontrola pokazała, że jesteśmy benchmarkiem dla reszty kraju. Zosta- zostaliśmy ocenieni wzorowo i pana profesora, panu profesorowi Mirosławowi Banasikowi i pani profesor Justynie Rybce gratuluję. To jest wspaniały argument. Przychodźcie do nas, podejmujcie, róbcie doktoraty. Szkoła doktorska działa i to działa bardzo, bardzo dobrze. Jest benchmarkiem dla innych szkół w Polsce. Wyróżniająca ocena. Po raz pierwszy od dawna w ofercie naszej uczelni pojawiły się nowe kierunki: biologia medyczna i elektroradiologia. Do tego rozszerzyliśmy ofertę ratownictwa medycznego na drugim stopniu i rozpoczynamy kształcenie pielęgniarek w języku angielskim, za co bardzo dziękuję pani profesor Izabeli Uchmanowicz, dziekanowi wydziału. To jest benchmark nie tylko dla tej części, dla Polski, ale dla tej części Europy. Nowości nie mieliśmy od dawna i to jest jeden z, jedno z zadań, które wpisaliśmy w naszą strategię. Proszę Państwa, bardzo ważna rzecz, a mianowicie stały rozwój naszej filii w Wałbrzychu. Chcę Państwa z dumą, z przyjemnością Państwa poinformować, że otwieramy kliniki w tamtejszym szpitalu.
Już niedługo na czerwcowym Senacie wręczymy powołania kierownikom nowych jednostek. To bardzo ważny kolejny etap budowy filii w Wałbrzychu, filii Wydziału Lekarskiego. Etap niesłychanie istotny, bo rozpoczynamy szkolenie już na etapie klinicznym. Cieszę się, że studentów z Wałbrzycha będą uczyć doświadczeni lekarze z Wałbrzycha i nasi doświadczeni nauczyciele akademicki. Od samego początku stawiamy na jakość i obiecuję Państwu, że tego nie zmienimy, a panu prezydentowi Wałbrzycha, przypomnę, pierwszemu ambasadoro, pierwszemu w historii uniwersytetu ambasadorowi naszej uczelni, jeszcze raz dziękuję. Romku, dziękuję Ci za wsparcie. E, proszę Państwa, no i cóż, e, dziękuję Państwu, życzę Państwu pracowity rok, dobry rok, wspaniały rok. Cieszę się, że razem mogliśmy świętować siedemdziesięciopięciolecie. Powiem to po raz kolejny, jestem dumny, jestem dumny, że na gali, która była tak wspaniale poprowadzona, było tyle osób. Zasłużyliśmy na to, a Państwu życzę wszystkiego dobrego na wakacje, spokoju, wypoczynku. Do zobaczenia we wrześniu. Dziękuję Państwu.